Krakowski Rynek, jesteśmy po bardzo emocjonujących e, zawodach. Bardzo ciepło, bardzo gorąco i bardzo emocjonująco. No i Olu, pytanie do ciebie. Jesteś zadowolona?
Tak, jakby ja jestem zadowolona, ja biegałam swoje, gdzieś tam e, przytrafiły się potknięcia, ale to dobrze, bo to pozwala mi gdzieś tam spojrzeć na ten cały proces, e, jeszcze trochę z boku, przeanalizować, zastanowić się, co możemy poprawić właśnie do imprezy docelowej, do Mistrzostw Świata, które są na koniec września, a Kraków, mimo że tutaj w, mo- w moim e, państwie przed własną publicznością, to jednak był to kolejny przystanek dla mnie w przygotowaniach, tak samo jak za tydzień będzie Chamonix, czy pierwszy rzut Pucharu Świata w Azji. E, I tak do tego podchodziłam, jak do każdego innego startu.
No właśnie, wspomniałaś o Azji, zresztą bardzo, bardzo kurtuazyjnie, fajnie yy, no, zwróciłaś się do zwyciężczyni zawodów, że ona wygrywa w Polsce, ty wygrałaś na Bali. Pogoda była taka sama, jak to wpływało na warunki, jak, jak sobie radziliście?
E, tak naprawdę warunki dla mnie nie mają znaczenia. Jest jak jest, jakby nie ma sensu tego analizować, bo nie zmienię pogody, nie ma na to wpływu. Tak jak na Bali było gorąco i bardzo wilgotnie, bo tam od samego stania już było się mokrym. Tak tutaj po prostu było gorąco. E, w, w Wuyang były zupełnie inne warunki, bo były zawody na sali rozgrywane. Tak samo w Seulu też będą rozgrywane na hali Expo, więc będą zupełnie inne warunki. Natomiast my jako zawodnicy no po prostu uczymy się sobie z tym radzić i podchodzić do tego jak do każdego startu. No mamy to, co mamy. Tak samo w Paryżu też były zupełnie inne warunki.
Olu, będziemy próbowali zadać takie pytania, które, których jeszcze nie słyszałaś dzisiaj, bo dzisiaj ich było całkiem sporo. No więc pytanie ode mnie jest takie, jak ci się udaje dźwigać ten ciężar, bo poza zawodnikiem jesteś ambasadorem dyscypliny i właściwie wszyscy zwracają uwagę na mnóstwo rzeczy, a ty jako sportowiec potrafisz się kapitalnie wyłączyć i się skupić na, na tym starcie i to jest coś pięknego, co potrafisz zrobić, jakby wyrzucić to. Jak sobie z tym radzisz?
Ja mam przede wszystkim wspaniałych ludzi wokół siebie. Mój sztab, z którym pracuję, na czele właśnie z menadżerem, który was pogania tutaj, że już musimy kończyć, <laughs> e, ale też właśnie i z trenerem, z psychologiem, z dietetykiem, z fizjoterapeutą. Jakby ci wszyscy ludzie pracują, ich nie widać na co dzień, ale oni pracują na ten sukces i robią tak, żebym ja właśnie była gotowa, żebym ja mogła w spokoju się odciąć, mieć tu swoją bańkę, funkcjonować w tym moim mikrokosmosie e, i po prostu cieszyć się tym sportem. A presja, presja to jest przywilej, na nią trzeba zasłużyć, na nią trzeba zapracować i ja podchodzę do tego tak, że właśnie dokładnie na bycie ambasadorem tej dyscypliny w Polsce, ale też myślę, że i na świecie bardzo ciężko zapracowałam, nie jestem w tym miejscu bez powodu.
Olu, pobiegłaś w eliminacjach swój season best.
Myślę, że season best dla kobiet w ogóle.
No tak, jest jeszcze szansa coś z tego urwać, bo rywalki przyspieszają. Rita tutaj pobiegła swój, swoją życiówkę.
Tak, e, nawet nie wiem ile pobiegła, ale wiem, że sześć dwa, zaczynało się sześć dwa. E, Okej, czyli jednak został mi season best kobiet.
sześć dwadzieścia siedem. Tak, najlepszy wynik tych zawodów jest twój.
E, tak. I w ogóle żadna nie pobiegła sześć dwa oprócz mnie i właśnie w tym sezonie e, Indonezyjki.
Tak.
E, Natomiast śmiechem, żartem zawsze jest. No jakby tak jak mówię, dla mnie to jest kolejny etap przygotowań.
Formę najwyższą szykujemy na Mistrzostwa Świata, no i tam zobaczymy, co się wydarzy, tak jak było w przypadku Paryża, jakby przed Paryżem nie biłam rekordów świata, ale też jakby nigdy, nigdy o tym nie, nie myślałam, nigdy się nad tym nie zastanawiałam, ja po prostu biegam.
Ola, trzymamy kciuki.
Ale jeszcze,
I kibiców wiernych masz zawsze ze
Dziękuję.
jeszcze wrócę do tego, że jesteś ambasadorką sportu, wspinania na czas, ale też powoli stajesz się z całego wspinania w Polsce, co jest, cieszymy się bardzo.
sobą, tak.
Kraków może zostać takim miastem, <laughs> zawsze był, zawsze był jako krakowianie, zawsze mieliśmy takie poczucie, że, że jednak to wspinanie sportowe też również i historycznie ma tutaj swoje ważne miejsce.
Zawsze tak.
Jak ty ten Kraków postrzegasz, bo jesteś takim też dla nas ważnym ambasadorem.
Ja Kraków, ja Kraków bardzo lubię. Ja zawsze miałam jakieś takie pozytywne wspomnienia z Krakowem. Zresztą często też tu byłam, przygotowywałam się tutaj bardzo dużo przed igrzyskami w Tokio jeszcze, trenując z Maćkiem Oczko, więc jakby ten Kraków zawsze gdzieś tam był na mojej, na mojej liście, na moim miejscu, które odwiedzałam bardzo często, ja nadal odwiedzam, no i ja uwielbiam tutaj po prostu atmosferę.
No i chyba widzimy się za rok na zawodach.
Powodzenia w Chamonix, w Seulu i w
Nie dziękuję.
<laughs> A tak, a
Nie dziękuję.
ogóle trzymamy kciuki.
wcześniej trzymamy kciuki.
Nie dziękuję.